Ale moi drodzy, dzisiaj zobaczymy dzieciaki, które rozwaliły system. trzydziestego pierwszego października będzie zwiastun nowej piosenki Niebieski Swag, a siódmego listopada będzie już pełna piosenka, także wyczekujcie i zgadujcie, z kim jest nowa piosenka w komentarzu. Wszyscy piszcie, jak myślicie, kto to będzie na ficie. Zobaczmy te dzieci, jakie są O P. Pierwsze dziecko dało kopa swojemu tacie, ty. I to w jaki sposób? To dziecko kopie lepiej niż ja. O co tu chodzi? Nie, co? Nie, nie. To, to, to wyglądało źle. Co ta dziewczynka chciała zrobić? <laughs> Ej, dobra, to było dobre. To, to było dobre. On to zrobił tak smooth, tak idealnie po prostu. Zobacz, to jest... Ja nie mogę, no perfekcyjne. Ej! Daytime! O, <laughs> czemu te dzieci dają takie liście? O co tu chodzi? Ej, nie. Nie, dziecko Mentosa ta cię wrzucił do coli. Ja nie mogę. A to będzie dobre. Lil Man's reaction is too good. Jaką on ma małą kulę do kręgli, wy to widzicie? Wygląda jak rodzynek normalnie. Co to jest za mała kula do kręgli? To doleci? No nie gadaj. Ej nie, no taka kula do kręgli pod dzieci zaraz, no super, no świetne po prostu. Trafił! Trafił! Co za skille, patrz jak perfekcyjnie. Nie, no nie wierzę w to, ale ja też chcę taką kulę, przecież to można... Ciekawe, czy ona jest taka twarda i ciężka. No stąd nie zobaczymy niestety. <laughs> Czemu, czemu to dziecko dostało plastrem sera? Ale dlaczego? A, te dzieci się śmieszą, bo ich to bawi. <laughs> Nie, zaczęło się śmiać. Śmiejące się dzieci, no tak. Śmiejące się dzieci, tak to wygląda. O kurde. <laughs> Okej, to jest... Spróbuj się nie zaśmiać, Extreme, to jest śmieszne. Biedna dziewczynka wywaliła koziołka w domu. Jeszcze na tym hoverboardzie, widzowie, ja to kiedyś nagrywałem, widzowie, z tego hoverboarda. No to jest mega niebezpieczne ogólnie ten hoverboard, więc na to trzeba uważać. No nie, no wyryła. O, no wyryła, wyryła. Ale przywaliła w co... O kurde, nie. Ale będzie kręcił. <laughs> Jak to... To w ogóle wyglądało, jakby to było już, nie wiem, nagrane w jakimś programie po prostu, że on tak szybko się kręci. Widzicie, jak miał odlecieć zaraz, jak helikopter. Nie, ten też? <laughs> Jak to jest głupie. Nie, czemu wszyscy na tych hoverboardach? To jest jakaś... Ja nie mogę, nie. Nie, nie jeździcie na tym, przecież to niebezpieczne. Czy wszyscy będą w tym filmiku jeździć na tym? O kurde.
<laughs> Ja nie mogę. No niebezpieczna zabawka, no niebezpieczna, no kto by pomyślał. Ej, ale tak dziecku lizaka? No nie gadaj, że jeszcze kołem przejedzie te, te, tego lizaka. Masakra. Ale patrz, nie popłakało się. Krzyknęło, ej, a zaraz mu nakopię pewnie, pa. <laughs> Dobra, za, coś się stanie. No, zemsta, patrzcie, karma, karma go dojedzie teraz. Karma do... <laughs> Co? Dobra, to jest po prostu scenkowy film, ale fajne. Tata z synem sobie taki filmik nagrali. Fajne. <laughs> Śmieszne, śmieszne, fajne, fajne. Ło kurde, jakie giętkie dziecko ty, a bo one wody nie chce dotknąć, to jak ty, to jak psy widzowie zaczynają ten, to teraz dzie dziecko <laughs> robi szpagat, żeby nie wejść do wody, ale w ogóle jaki? To te nogi są nie tak, tylko one są aż, aż tak wręcz, że zaraz głowy dotknie. Kurde, dzieci są tak giętkie, to jest niesamowite, nie? Że dzieci są tak giętkie. <laughs> Zabawa dzieci, no. To jest piękne i słodkie i w ogóle. Nie, to też, tutaj dzieci się boją wody, widzowie, po prostu, dzieci się boją wody. Aha, one zjeżdżają, ta zjeżdżalnia w ogóle mega, mega długa jest. Dobra, już, już jest krzyk, jest krzyk, jest pierwszy krzyk, jest pierwszy dojazd. Nie! Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest kałuża? Nie gadaj, że tu jest kałuża, on w nią wleci, wleci tak idealnie, nie? Nie no, biedne dziecko, zobacz jak ona leci, pokaż to. Ja nie mogę, centralnie do tej kałuży. Co za pech. To już znamy. <laughs> Co to było? I on idealnie zjechał tak, że stanął na... Zgie... Zgięło go jak nie wiem. Nie, nie. A to zno, no, no wiadomo, wiadomo. Oczywiście, że wiadomo. Biedne dzieci. Ja nie... O kurde, o kurde. O, no dobra, ale co to było? Co ta taśma głupia? No przecież przesada, przesada. Taśma tutaj niszczy ten. <laughs> Ja nie mogę do dzieci, nie? Czemu one na tych zjeżdżalniach tak zjeżdżają? One się nie boją. Ja bym chyba nie wszedł teraz na taką zjeżdżalnię, jeszcze taką długą. O, a patrz jak ten fajnie zjechał. Czemu powiedzieć, że nie chcesz zjechać już nigdy więcej, jak fajnie sobie zjechałeś? Nie, ten mu tego loda będzie kradł. We, we mu tam wskocz za tą ladę i mu nakop, młody. No weź mu to jeszcze nie raz. Co on zrzucił? A, z... Ale się wkurzył, ale się wkurzył. Zrzucił to na dół i zdeptał. Pokazał, gdzie raki zimują, tak? I pyk! Swag, niebieski swag, moi drodzy. Taka piosenka będzie już niedługo, więc wyczekujcie, moi drodzy, trzydziestego pierwszego października zwiastun. Taka mocniejsza piosenka, moi drodzy. Zobaczycie. To to jest taki mały rożek dla Bobasa? Jaki mały bobek. To dziecko kradnie kota? A, patrz jak się nie boi w ogóle, że go podrapie. Po prostu łapie go z nogą i ma to gdzieś, zaba. Myk, no i lecimy. Paj, dalej, dalej.
Czy nie boi się... <laughs> Ja ten, co ten kot przypie... przypięty normalnie. O co chodzi? To, to są co? A, to są koty, kompilacja kotów z dziećmi. Przytulas, o taki słodki przytulas, o. Taki słodki, ja, kolejny, kolejny przytulas, jasne, jasne, słodkie przytulasy z kotem, ale najgorzej by było, jakby podrapał w oczko, więc lepiej, lepiej nie. O, mo modelka, patrzcie. A, czeszę go, czeszę go. Tata ma dużo włosów, to trzeba... I jeszcze powiedziała, wow, mami. <laughs> Nie mogę. O nie. Ogłuchłbym. Umarłbym chyba. A, jaki siłacz, zobacz, jaki monster. Człowiek, dziecko Herkules. <laughs> Gdzie w tych obcasach. Moja siostra robiła to samo, widzowie, w obcasach. Ale to każda dziewczynka pewnie, nie? No ale gdzie tym jogurtem po głowie? Gdzie tym jogurtem po głowie? Proszę cię. O, no i to jest dziecko, które pomaga widzowie grać w tenisa. Za każdym razem tą piłkę rzuca ide- identycznie tak samo w ogóle. Identycznie. No i tata może grać, tak? Piękna sprawa. <laughs> A ten robi to samo, co na tym filmiku. Coś pięknego. Dziecko jest bardzo głodne i musi zjeść bagietę. O kurde, nie, no to jest król. To jest król bądź królowa, moi drodzy. No, <laughs> piękne, piękne. O nie, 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 no co się stanie, co się może stać? Przecież ona chyba, o, przecież te, te małe dziecko leciutkie to dotknie chyba sufitu głową, jak tak podleci. O kurde, dobra, ale że aż taka proca będzie, to się nie spodziewałem, ty. I nie no, to jest, to jest zmontowane, to aż tak, naprawdę aż tak? Ona zniknęła w sekundę z ekranu. Nie, no nie wiem. Nie, znowu to dziecko to trąbi, nie? O kurde, Spider-Man, dziecko. <laughs> Nie. O kurde, co to są za filmy? Nie no, gdzie mu w twarz? A, co tu się dzieje? Za dużo. Ej! Nie, czemu on mu... Jakbym się zdenerwował, czemu on mu to zniszczył? Czemu? Pewnie on się tak starał, zobacz. On nawet krzyczał, nie dotykaj tego, zobacz, to dziecko jakby w jakiejś furii było. Po prostu przyszło i rozwaliło to. Masakra. O, ja nie mogę. Jezu, te dzie dzieci na zjeżdżalniach, to ja z tymi hoverboardami. Ja mam wrażenie, że to jest film dziecko na zjeżdżalni i dziecko na hoverboardzie i cały czas im się coś dzieje po prostu. O, zobacz, jak dobrze hula hopem gra. Świetnie. O kurde, jaki wielki hipopotam, ty. Kurde, to jest zwierzę, moi drodzy, nie? Takie zwierzę się widzi raz na ruski rok, ale no to jest... No sam bym, jakbym był tym dzieckiem, to bym się wystraszył, jakbym się obrócił. Gigantyczny kolos. A, wydra jakaś, czy co to jest, pływająca? Czy jak, jak się wgryzł w ten... W tą miotłę ten żółw, co jest? O, ale ryby. Ale giganty.
<laughs> Jak się wystraszyło. Ojej, ojeju, no zabeczała. A jaką ma koszulkę z B M W Motorsport. Jaka koszulka. A kaczki go gonią. Czyli to jest, jest film, gdzie po prostu dzieci się boją jakby zwierząt, tak? Wow, wow, wow. Nie, no czego się boisz? Króliczka masz w rączce takiego, takiego słodkiego ptaszka się boisz. Jezu. No dzieci się wszystkie... O kurde, jaki szympans wielki. <laughs> Sam bym się zlękł, jak na niego naskoczył. Co to było, pa? O kurde. A to co? Nie płocz, nie płocz. Nie no, te, dzie te dzieci zabierają, one, one chcą oglądać te zwierzęta, a potem się boją i zaczynają płakać, nie? No tak to wygląda właśnie. A ona ma zjeżdżalnię tutaj, ale zjeżdża sobie po tym chropowatym tartanie, tak? Świetnie, świetnie. Przynajmniej to nie bolało, tak? Ale czemu? Czemu? Może ta zjeżdżalnia jest po prostu jest jakaś zbyt agresywna. Jak ja widzę metalową zjeżdżalnię, jeszcze taką długą, to nie kojarzy mi się to w ogóle dobrze, nie? Że chyba lepiej już tędy zjechać jak to dziecko i jest wtedy... Po prostu jest to dziecko inteligentne i też ja zgodzę się z nią. O kurde! <laughs> Co się dzieje? Nie! Nie! Jaki shot poszedł, nie! Nie, nie, to jest, to jest przykre. Mi się na to źle patrzy, widzowie. Mi jest żal tych dzieciaków. Bo, o kurde, zniknęło. No ale też tak pewnie nieraz miałem na tych parkach dla, dla dzieci. Oj, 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 to było niebezpieczne. To są, to, to są dzieci po prostu na parkach trampolin, tak? Na szczęście dzieci są mega giętkie. O kurde, jaki Spider-Man. To było akurat mega fajne, więc szacunek dla tego młodego chłopaka. Nie, no gdzie ten śnieg? Jezus, umarłbym. Co to w ogóle było? Gdzie ten śnieg? O! Dobra, czyli co, jak zestrzel... E, czekajcie, ile? Sześć popsów? To możesz sobie wybrać jakąś super maskotkę, okej. Czyli nie osiem, a osiem. Ciekawe ile ma zrzutów, ale osiem razy jak trafi w balona, może wybrać sobie jakąś kozacką maskotkę. Na razie dwa razy. Dwa razy trafia, a pewnie trzeci. Pa, cały czas trafia, co jest? Trzy razy trafiła, aha, to nie było pokazane dalej. No ale mam nadzieję, że sobie coś wygrała, nie?